Odra Opole Widzew Łódź. Mecz rozegrany w Częstochowie. Tutaj wynik 3-1. Dwie bramki pan zdobył wtedy w tym spotkaniu. I to był też mecz, który zagwarantował awans do rozgrywek o Puchar UEFA. Jak pan wspomina wtedy, jak te dwie bramki padły?
No właśnie, w ogóle zanim doszliśmy do tego finału w Częstochowie, to rozegraliśmy kilka meczy kwalifikacyjnych do tego finału. No więc i rzeczywiście było to tak, że to była przerwa wakacyjna i już jak gdyby trener dał nam wolne, nie musieliśmy trenować. Spotykaliśmy się tylko na meczach. I tych 4 czy 5 meczy, które nas doprowadziły do finału, były zwycięskie, bo to było na zasadzie wygrywasz, przechodzisz dalej, przegrywasz, odpadasz. I doszliśmy do finału. No i wtedy się otworzyła dla nas szansa, bo Widzew miał już zagwarantowany udział w Pucharze UEFA, a my tylko w wypadku, gdybyśmy zwyciężyli ten puchar. No i tak rzeczywiście się stało, że no byliśmy bardzo zmotywowani do tego, a ponieważ może, nie wiem, może też Widzew nie traktował, jak już miał już gwarancję udziału w Pucharze UEFA, to ten Puchar Ligi, to była zresztą pierwsza edycja dopiero tego pucharu, nie traktowali może aż tak bardzo poważnie. No i wygraliśmy 3-1. No to było dla nas wspaniałe, bo ten Puchar UEFA ówczesny, to jednak było, to było nobilitacja. To było bardzo fajne, że mogliśmy grać. Z tym, że liczyliśmy na to, że trafimy na Barcelonę, na Real Madrid albo na jakąś drużynę hiszpańską, włoską, francuską. No niestety trafiliśmy na supermocną drużynę FC Magdeburg, gdzie połowę prawie tej drużyny to była reprezentacja NRD. Piekielnie trudny przeciwnik, a jednocześnie mało atrakcyjny, bo wyjazd do Magdeburga to dla nas nie była żadna atrakcja, tym bardziej, że każdego roku jeździliśmy do NRD dawnego na obozy, na mecze towarzyskie i z tymi drużynami graliśmy na co dzień. No i tak to było.